Zapraszam do kupienia koszulek oraz kubków z polonezami, które sam narysowałem. Kupując te koszulki oraz kubki, wspierasz mnie i rozwój mojego kanału. Dobra. Witamy w kolejnym filmie. Z tej strony Oskar, jest z nami też Dominik, posiadacz takiego oto Poloneza Caro. Posłuchajmy Dominika, co może o tym Polonezie nam opowiedzieć.
Ale fajnie. No w sumie... Nie, no.
Jakie gówno, co ty chcesz mi dać?
Ja chcę ci dać, zaraz ci pokażę to.
Podkładkę gumową.
Montaż ten, no, żeby to było jak u cywilizowanego człowieka po prostu.
A, a to pokaż.
No. Bo ja mam, wiesz, ja nie potrzebuję.
To ty, a gdzie ty, jak ty nas spotkałeś tam na ulicy?
Co?
Jak ty tam nas spotkałeś?
Normalnie ten zadzwonił do mnie.
A.
<laughs> No, jaki jest Polonez, każdy widzi. Jaki syf w środku jest też każdy widzi.
Jaki syf? No normalnie, no.
Masz, mogę ci to całe dać w sumie, po co mi?
To się... A, tutaj się mocuje.
Tak. I to sobie wiesz.
Ja wiem, czy całe. Ty, ja te rury nie potrzebuję.
Nie chcesz tego?
Daj mi tego, ja rurę mam w dobrym stanie.
Tylko ten montaż chcesz, tak? No to dobra.
No, jak już chcesz dać, to...
Ja nie chcę tego, po, po co mi to? Ja mam w ogóle inaczej u siebie rozwiązane, bo wziąłem z Abimexa, znaczy z Abimexa, kupiłem w sklepie tego, e, w Bomisie.
No.
Mieli... Kurwa, wypadło, ty.
No, to nic, to nic, to nic.
Proszę.
No dzięki. Zamocujemy to.
Bo ja mam trochę inny patent, ten starszy.
No pokaż.
To się dos... Bo u mnie jest takie coś po prostu i wiesz, ja nie mam tej rury, wtedy nie wychodzi z tego, bo poprzednie mi się rozwaliło i powyginało w ogóle.
Ale zaraz, to jest z Borewicza. Takie.
No tak, takie podobne, tylko wiesz, montaż masz tutaj, zaraz ci pokażę, jeśli mi się uda to odgiąć, bo to jest takie trochę tego.
No. Motylek powinien się dać, no.
Tak, czy ten talerz, ta pokrywka się podniesie, bo wczoraj ją...
No potrafię czasami przyssać.
Tak, ona się przysywa ładnie, się przysywa się. Ogółem całe te... Dobra, jest git. No i tu masz te dwa montaże na Abimexa i zazwyczaj, wiesz, w Borewiczach jest tutaj dziura, tutaj dziura, tutaj.
No. Aha.
Tu jest guma, yy, no ale nie ma niestety takich fajnych na Boscha na trzy. Chyba żeby, wiesz, wyciąć diaksem, nie?
Mhm.
Tu okrąg zrobić i wspawać z tego, no ale to jakby się Boscha przerabiało na jakiegoś wcześniejszego. W sumie to nie głupi pomysł. Na pewno taniej wyjdzie niż kupowanie całego.
No to może porozmawiajmy teraz sobie, skąd tego Poloneza masz, od kiedy i dlaczego Polonez?
Yy. Dlaczego Polonez? Bo zawsze chciałem mieć Poloneza, tata mi mówił, nie, nie kupuj tego Poloneza, ja od razu jak zdałem prawko, nie?
No.
Nie kupuj Poloneza, Polonez to gówno, mi się psuło, ja yy, ten, tak, o, ojciec, ojciec mój jeździł, ojciec mój jeździł, cały czas stało, psuło się i w ogóle.
No każdy tak mówi.
No to stwierdziłem, dobra, no może masz rację, poczekam jeszcze te, te, te czasu, zbierałem kasę i już niestety te ceny skoczyły te, tych, tych poltków, poldajów. Yy, znalazłem na O L X jakiegoś, nie, na Facebooku to było, na Facebooku znalazłem w okolicach Wołomina, tak, yy, pojechałem, kupiłem, no i co, i dwa lata, wiesz, od dwudziestego pierwszego, dwudziestego roku go mam, dwudziestego pierwszego chyba, coś, no po zimie, znaczy zima to była. Yy, tak, i na początku w sumie to było takie, on był ładny, wiesz, on był ładny, naprawdę był ładny.
Mhm, a zaniedbałeś trochę.
Ja w bagno w nim wjechałem w ogóle, no.
Serio?
Yy, bo były moje urodziny i stwierdziliśmy, że, bo tam generalnie <laughs> była taka ciekawa sytuacja, że była droga polna przy Wiśle w Falenicy i się państwo zakopali w B M W takim X dwa.
Czemu? Jak to się stało?
No to dawaj Polonezem wyciągniemy, na pewno se poradzi. No i Polonez też się utopił w bagnie tak do... No dotąd coś takiego, ale... No rdza, rdza jeszcze nie wyszła, więc jest git. No tu trochę wychodzi, ale to się zaraz papierek ścierni weźmie i się skasuje, tak?
A, tu rzeczywiście.
To jest chyba jedyne najbardziej takie zardzewiałe miejsce. Tak to jest, tak to jest git. No i wyciągnęli tym, jak on się nazywa?
Traktorem?
Eee, poszły koleżanki po tego, po, do kościoła po Nissana Patrola. Nissan Patrol przyjechał, wyciągnął wszystkich. I tak to ogółem było, więc no. W bagnie można jeździć, można jeździć na autostradzie, można jeździć wszędzie. Ja tu zrobiłem trochę, chciałem ten silnik wywalać w ogóle, ale w sumie płukanka dużo dała i dalej jeżdżę na tym. Trzymam drugi w piwnicy na zapas, tylko nie wiem jak go wyciągnę, ale to już, to już potem.
O, widzisz.
To już potem, tak.
No.
No. Także no co, no Polonez jest jaki każdy widzi, jeździ fajnie, elegancko, zawory klepią, zaraz odpalimy.
A, no.
Tu ogółem...
Powiedz jeszcze, co wymieniałeś może, odkąd go kupiłeś.
Ło, wymieniałem dużo, wiesz? Lewy zacisk tylny na początku jak się uczyłem sam, to tak zamontowałem życiegu w ogóle, a potem już kolega mi pokazał co i jak i już dobrze żeśmy zamontowali.
A, odstrzał odpala, bardzo ładnie.
Wymieniałem. Nie, słuchaj, w ogóle ten silnik, ja myślałem, że to jest gruz totalny, ale płukanka robi swoje, naprawdę olej świeży jest i, i jest git. E, czekaj, co jeszcze w nim robiłem? E, robiliśmy wspornik ten kierowniczy, bo był po prostu wywalony. Trzeba jeszcze zrobić drążek. E, wał będzie trzeba te krzyżaki postawić na nowo. To jest jeszcze do zrobienia. Takie pierdoły w sumie, nawet już nie pamiętam co było. Za bardzo do roboty. No chyba tyle w sumie. Temat.
Ile to kosztowało wtedy, jak w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku kupił?
Za dużo.
No i, <laughs> nie, ale poważnie, no ile?
Za, du- za dużo, nie, naprawdę.
Chyba że nie chcesz mówić, jak nie to...
Nie, ja nie chcę mówić, bo ja nie chcę mówić. Znaczy, wiesz co, nie, no to mogę powiedzieć.
Nie, jasne. Ale więcej niż zwykłe, zwykle polonezy, tak może powiedzmy. Chyba więcej, tak?
Tak, to ciut więcej, ciut więcej dałem, ale no generalnie nie jestem niezadowolony.
Ciut więcej.
No wiadomo, mogłyby być jakieś grocliny w środku, coś tam, jakieś full, ba full bayer, full, full bayer wypas, coś tam, full pakiet, ale jest jak jest, tak?
Full pakiet, no.
No nie, nie narzekam.
Lukasa mogliby dać za tę kasę, ale już jest ten Bendix, chociaż go zrobiłem, że hamuje.
Mhm.
Yy, ostatnio ten filmik był, że tam tu się odkręcało pod pedałem gazu. Jest ten, tu odkręcasz, tam przy pompie zakręcasz i hamuje. No hamuje normalnie jak cywilizowany. Ja mam jeszcze plusa w G S I.
O, to musisz mi dać się przejechać któregoś razu.
Yy, ale słuchaj, on jest generalnie zgruzowany, ja go u dziadka gruzuję.
No.
Dlatego, że no tam jest wysrane dużo części jest i nie chce mi się całego wału napędowego kupować końcówkę.
No ale jeździ, jezdny.
Znaczy jest, jest, no przegląd ma, wszystko jest, tylko no, trzeba go zrobić, bo tak wiesz, może się wysrać na, na ulicy, więc no ja bym nie chciał tak.
Mhm.
No. To w wielkim skrócie to tyle.
No bardzo ładny, no.
Słuchaj, fajki muszę do sklepu kupić, bo, bo muszę kupić do, do sklepu, także tak, także idę.
No to, no to pojedziemy, no. No i taki mini zlocik dzisiaj wyszedł. I dostałem w prezencie.
Ja bym
O, przyda się.
Jeśli, a, a Olka może ty twoim się przejechać.
No to chodź się przejedziemy, no. Jak już tak.
To siadaj do mojego, ja do twojego, bo słuchaj, powiem ci, Boschem nigdy nie jechałem.
No.
G S I tylko i tego, yy, i tym.
To najpierw tym, potem tym. Tylko że jego trzeba przeparkować go, żeby ten, żeby tutaj...
Tak, żeby tu ludzie się nie, nie, nie popsuli ze strachu i po prostu.
No, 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 no. Dobra. To tak zrobimy.
To ja fajnie.
Dobra, przejadę się tym Caro, zobaczę, jak się tym jeździ w ogóle. Nawet fotela nie przestawiam, bo w każdym Polonezie nie trzeba przestawiać fotela.
Jest elegancko jest.
E, tylko pasy najpierw. Czekaj. No to zobaczmy, jak to chodzi.
No jakoś chyba.
Światło włączone, włączone. Właśnie to jest fajne w Polonezie, że nie trzeba wyłączać przycisku.
Yy. Dokładnie.
No. Będziecie może wy z tyłu kręcić, co? Bo ja to tylko... Dobra, trzymaj, Michał, będziesz kręcił.
Michał, będziesz kam kamerzystą
Będziesz kręcił. Tylko
Ale już jest.
tego.
tu uważaj na zoom, żeby wiesz, tym, tym się przybliża, ale nie przybliżaj w trakcie jazdy.
Dobra.
Dobra. I jakieś kółko zatoczymy.
Do, o, do sklepu po fajki, bo ja...
No to powiesz, gdzie te fajki, no.
Może Smart jedzie.
Ja wiem, ja wiem.
Nie przypierdol w tego Smarta, bo to nie szkoda.
No z niego nic nie zostanie.
No.
<laughs> Szkoda tyłu.
I tu bez wspomagania jest ten Caro, no już czu, czuć to.
Niestety. Smoga nie mam w piwnicy, chciałem zamontować, ale nie mam montażu.
Powiem ci, że w plusie o wiele to ułatwia jazdę.
No, jest bez porównania. Plus w ogóle jakiś mi miękciejszy się wydaje. Nie wiem, czy to jest kwestia wywalonych amortyzatorów u mnie, czy, czy to jest kwestia ogólnie konstrukcji.
I wiecie co, Motobieda miał rację. W Caro faktycznie pedał hamulca jest tak blisko pedału gazu, że mi faktycznie jedną nogą naciskam dwa.
Z czym? Tak.
W plusie to jest poprawione.
Tak jest. Tak, bo jest inny ten i dziewięć sześć rok Caro i Atu miały już ten plusowskie, wiesz, Lu Lukasowskie, o.
Ale dziwię się, bo w Borowiczu tak nie ma. Bo w Borowiczu tak nie ma, w Borowiczu normalnie. I trochę na prawo ci go odbija.
Tak, bo to wiesz, jest wywalony drążek, jest yy, jeden.
No jasne.
Wczoraj przegląd przeszedłem normalnie.
A, wczoraj.
No.
Dobra, zatoczymy sobie kółko, tylko się rozpędzić tutaj jakoś tak to.
I to bez łapówki.
Chociaż, chociaż sześćdziesięciu.
Tutaj będziesz miał, wiesz, o, tu Orlen jest w sumie, to można...
No to możemy.
Co tam stoi ciekawego?
Czarne takie na przystanku.
A nie widzę, czekaj, gdzie?
O tam o.
A, tutaj, o, to Michał zaraz go pokażesz, jakiś Jaguar czy coś chyba.
Okej.
Dawaj ogień.
Michał, pokaż tu Jaguara. Bo to chyba jest Jaguar.
Jest.
Jaguar, ale nie powiem jaki. X J S chyba.
X J K albo X J K chyba. Kurwa. O, hamulce zrobiłem, nie?
Faktycznie zrobione, tylko faktycznie wkurza to, że się jednocześnie gaz naciska.
Czuć czy... <laughs>
Ja jeździłem już Caro zwykłym, ale tam nie było tak.
Słuchaj, jak siedzisz, jak siedzisz w taki sposób, ewentualnie odwrotnie, to człowieku jak, rajdo, jak, jak rajdówką się tym jedzie, bo się zapierasz, wiesz, z dwóch stron i normalnie masz większy kontakt, a, a wiesz, a gaz i hamulec naciskasz z, pod skrętem nogą.
No. No.
Jak hamujesz, to piętą wbijasz gaz i człowieku ci się samochód zatrzymuje sam.
Dziwnie to jest zrobione.
Uważaj, uważaj, bo wiesz.
Spokojnie. Gdzie ten Orlen jest tylko? A, tutaj, to tu się zawrócimy.
Tam, no zawrócimy się.
No. A tak poza tym, no, Polonez, no.
Trzeba zrobić jeszcze dużo rzeczy w nim. Ja chciałem go sprzedać, ale kurwa, powiem, szkoda mi.
Nie sprzedawaj, szkoda go będzie.
Wszyscy mi mówią, nie sprzedawaj, ale...
Nie, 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 za, za fajny.
No fajny jest, powiem ci. Chciałem go przerabiać na tego, na wąskiego Abimex, znaczy wąskiego. Na wczesnego, wiesz, na wczesną wersję. Tylko kurwa zegarów nie, nie, nie nagrywasz?
Nagry...
Nagrywaj, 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 nagrywaj.
Nagrywasz. No ja nie będę, ja nie będę mówił może, bo, bo to taka przypałowa trochę sytuacja.
O, kierownica poszła w dół. Zaraz to poprawię.
Tak, bo to jest, to jest do zrobienia.
Tak.
No miałem parę pomysłów w każdym razie na tego Poloneza, na projekt. Ale to jest lipa z kasą, bo to trochę wyjdzie, no to się zamknę w... Znaczy wiesz, no zamknę się w siedemset złotych w częściach, tak? Ale może nawet mniej. Ale... No może trochę więcej nawet w sumie, jak sobie po, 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 podliczałem. A jest taka jedna rzecz, taki kurde tego, co trzeba... Wy, wytniesz to z tymi zegarami, co?
No dobra, no to...
Mhm, tak, wytnie.
Nie, no wytnę, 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 no.
No ja, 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 ja poza kamerą powiem, o co chodzi, ale to, to...
Dobra, dobra.
Weź tam zaparkuj tam.
No nie wiem jak się...
Dobra.
Żeby tu ludzi nie, nie, nie wiesz, tu Warszawa jest, tu się każdy kurwa pruje do siebie po prostu.
Tak, ja w Warszawie lubię kierowców.
Znaczy nasi dynamiczni są.
Co?
Każdemu zależy na czasie, po prostu w, w większości przypadków. To do roboty, tutaj busiarz, tutaj coś tam. A, ręczny trzeba zrobić.
Jest, jest.
A, ręczny zrobiłem, tak.
Ja zawsze ręce zaciągam. Proszę kamerę.
Połowę zrobiłem.
No, to jest, spróbuję, więcej polubień będzie. Będę chciał zrobić zlot pod swoją kamienicą.
No.
No zlot zrobić yy, pod moją kamienicą.
No. Ile tych samochodów przejedzie?
Nie wiem.
<laughs> Zatrzyma, że się zmieszczą.
Chodzi o to, żeby te auta obok, żeby one sobie odjechały, wiesz, sobie zrobić fajny zlocik.
No. No jasne.
Śmiesznie by było.
No to Michał, opowiedz ogólnie, kim ty jesteś. No, yy, prowadzisz na Facebooku.
Jestem Założycielem, współzałożycielem Związku Fanatyków F S O.
Na Facebooku tak można znaleźć. Związek Fanatyków F S O. I chcesz Poloneza kiedyś sobie kupić, tak?
Tak. No kiedyś uda się.
Albo mówiłeś jakiegoś Tico jeszcze chcesz kupić, Daewoo Tico.
No taniej, no lubię auta.
Albo Matiz.
No też fajne są auta polskie, znaczy polskie, wyprodukowane w Polsce, bo jednak to ma swój klimat.
Szanowna, tu po prostu ogółem fajki kupiłem ze sklepu.
Trzymaj.
Po prostu będziemy palić w Polonezie.
Palić.
Nie no, nie pal w środku.
Nie no, ja tu...
Dobra, to pojedziemy tam, ty się teraz przejedziesz moim, no.
Dobrze.
Nie rozpierdol go.
Mojego też nie rozpierdolę.
No tam.
Znaczy wiesz, y, ja nie chcę, bo kiedyś, wiesz, kiedyś, kiedyś zrobiłem głupią historię, bo kolega kupił takiego Golfa jeden osiem i prosił mnie: Dominik, tylko nie upierdalaj.
To mogę. No. Nagrywaj, nagrywaj. No.
No ale ja tak mi się gaz wcisnęło i od tego momentu, wiesz, on, on już jak mi nie daje, to już nie upierdalam czyichś fur, bo to nie moje, już, już do, doszło to do mnie.
Kurwa, z tą kierownicą, <laughs> patrzcie, co się dzieje.
No, ja, ja nie wiem, jak to zrobić.
Nagrywasz to?
Nagrywaj to.
Czekaj, tu jest na dole ta, powinna być wajcha.
Wajcha, weź ją wciśnij.
No, no, a ona luźno chodzi, trzeba śrubę dokręcić.
Tak?
No, tam jest taka śruba.
Ja.
Miałeś tak u siebie?
U mnie też luźno chodzi, ale nie aż tak. A nie chce mi się tego...
Kurde, to ja do, do, dokręcę kiedyś to.
A, a mi się tego kurwa nie chce.
No.
<laughs> O, patrzcie.
<laughs>
No ja pierdzielę, co ja mam robić z tą kierownicą?
Weź ją wywal na...
Dobra, będę jakoś na dół.
A tu jak coś, to też stoi Polonez generalnie w tym miejscu.
Ole to kier... Nie no, kierownica mi lata, patrzcie, widzicie?
To jest zabezpieczenie przed tymi.
Przed złodziejami.
Tak.
Kurwa, no L, bo to niebezpieczne aż nawet może być. Ja pierdzielę, no.
No.
O, może teraz?
Kurwa, aż mi fajnie.
No przynajmniej jest co, nag...
Najwyżej zginiemy marnie.
jest co nagrywać.
No tego jeszcze, proszę państwa, nie było.
<laughs>
No, na moich filmach jeszcze nie było, że kierownica lata.
Zawsze musi być ten, wiesz, pierwszy raz.
Ty, Dominik. A mówiłem ci to, Dominik.
Kurwa, bez wspomagania.
Yy... Mówiłem, że chciałbym w internecie zrobić coś i żeby to pykło.
No.
Słuchaj, no wszystko można zrobić, tylko wiesz, trzeba jakoś zacząć, no z tym problem jest, że trzeba tam montaże wszystkie zrobić, yy, ładnie do tego się przyłożyć, yy, fanbase jakiś mieć, żeby to z głową robić też
No. E, ej,
To w lewo teraz?
trzeba.
tak, tak.
Tak, tak, tak.
Ej, to może ja ten filmik wykorzystam jako projekt na informatykę, bo tam miałem zadanie.
No to wykorzystaj to sobie. W czym ty montujesz?
Ale to, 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 to Oskar będzie montować, ale to, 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 to się
A chcesz, to ci dam ten filmik.
No i super.
wytnie, to mówię.
Dam ci to, no.
No, to już mam pierwsze zadanie.
No to elegancko.
Przedstawię przejażdżka polonezem, latająca kierownica.
Tak, bardzo, bo to jest taki, taki feature, wiesz, oni tu zamontowali specjalnie e, za dopłatą taką, taką opcję, że to jest adaptacyjne położenie kierownicy.
No.
Żaden samochód tego nie ma. Tu płaciłeś u, u dealera w F S O dziesięć złotych dodatkowo i otrzymywałeś, wiesz, ze, zmia- ze zmieniającą się położeniem, wiesz, nierówności, kierownica też, też lata.
No i czasami ten po prostu ten system y, się, się uszkadza i no niestety lata samo, tak. Tak było.
Śruba niedokręcona po prostu.
Trzeba dokręcić kiedyś.
No, taka technologia jest.
Tego pająka jeszcze nigdy nie zdejmowałem w sumie. W ogóle nie miałem jakiejś takiej potrzeby. Muszę to się wziąć za to, żeby te...
Mi się wydaje, wiesz co, że bez pająka to się po prostu tą tutaj dolną tą osłonę zdejmujesz na chyba dwie śruby, tak mi się wydaje.
Te, te. Tak? No?
I wtedy jest dostęp tak jakby do śruby od tej dźwigni. Tak chyba to jest.
O kurde, to ja myślałem, że to jakoś, jakoś, jakoś inaczej to jest, że to trzeba rozkładać, wiesz, połowę, kurde, tego.
Proste. Chyba, chyba nie, to chyba... U mnie to jest też łatwo zrobić, tylko mi się nie chce po prostu.
<laughs>
Nie, <laughs> nie chce mi się.
Się nie chce.
Czasu nie ma zawsze człowiek.
No ja mam za dużo czasu na razie, ale za mało chęci na to. Też nie mam, wiesz, znaczy z zaplecza to muszę kolegów korzystać po prostu. Bo już to no nie mam niestety jeszcze, jeszcze, jeszcze tego. Ale już niedługo, zaraz sobie zarobię pieniążki w robocie i, i, i będzie ten. Poduszki silnika wymienię, bo mi się trzęsie strasznie, mnie kurwa to.
Tak?
Milion razy zawory regulowałem, ja myślałem, że to od tego.
Poduszki.
A to poduszki są po prostu.
To u mnie bardziej się chyba trzęsie nawet.
Z tymi zaworami to jaka jazda była. Dajcie spokój.
Już nawet nie mów, bo ja nie chcę tego robić. Prędzej silnik drugi wstawię.
Ja się osiem razy uczyłem, osiem razy robiłem źle, za dziewiątym już zrobiłem dobrze i teraz drugi raz ponownie robiłem, ale też klepią, bo są od środka wy, wybite po prostu jak zdejmowałem klawiaturę, raz mi się rozpadła, nie wiedziałem jak to złożyć, ale z obrazka doszedłem jak to w miarę miało być. I ten, i... no i chodzi, no jeździ, no więc niech jeździ. No.
Niech jeździ. Co tak tutaj długo trzeba czekać?
To jest super, panie.
No to jest w Borku też.
To jest u ciebie chyba tak.
Czekaj, bo, a tu jest inaczej.
No.
Weź pokaż jeszcze, Michał, tutaj.
To jest zajebiście.
W Borowiczu jest na pstryk, a tu jest tak jakby regulowane prędkość, czyli mogę sobie ustawić. No to nawet fajnie, to za wiele lepiej niż w Borowiczu.
To jest zajebiste, powiem ci.
W Borowiczu jest na pstryk. Dwa, dwa, dwa poziomy są.
Jestem pod wrażeniem, że... Oj, tak.
To jest spoko.
Kurwa, kiedy te zielone tak?
No właśnie, nie wiem, co tu się zepsuło coś. Tu czerwone może teraz.
Żebyśmy zdążyli.
Jest.
Jak coś to pizza, ogień.
No dam, dam, ja tak zawsze jeżdżę, przecież wiesz.
Bardzo dobrze. Widzisz, moc nabrał.
Ta, wskazówka się ruszyła.
<laughs>
Mm.
Dobra, Michał, gdzie to się dalej jedzie?
No kurna.
Przy myjni. Skręcasz w lewo.
A, jest, jest, dobra, widzę. U ciebie kierunkowskazy chociaż odbijają, u mnie nie, bo się połamał ten na kierownicy ten bolec.
O, to dobrze, to będę... Ale w Borewiczu, tak? Czy w tym?
Nie, w tym. A w Borowiczu też nie odbijały, ale nie wiem, czy w Borowiczu odbijały od nowości.
Chyba tak. W ogóle ja nie wiem też właśnie, czy, czy fabrycznie to było, czy nie było, ja nie wiem.
O, sąsiad. No i tej w lewo, no.
Mhm.
Ja w ogóle myślałem, że to tam za tym budynkiem pojechałem, cholera jasna. O, jest Polonez.
Tak, jak teraz tutaj zaparkować go? Tutaj może wjadę.
Plus.
Typowe podwórko graciarza.
Jedź sobie gdzieś. Tak jest.
Tylko szkoda, że to nie moje.
To Odyssey fajna, szkoda. Szkoda, kurwa, Honda.
No i dobra.
To daj za, zajaram, bo ja se zajaram.
Ma, o, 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 dobra. Pojazd zabezpieczony. Alkar Lublin, Kraszewskiego trzydzieści jeden.
Dobra. Co niż my.
No, trochę w lepszym. A musisz, wiesz co, musisz wyjść.
A, schowany jest.
No dobra.
Dobra.
Światła są.
O, ty masz gaz tutaj.
Nie, tu jest benzyna.
Benzyna cała.
Benzyna.
Czekaj, wiesz, a, bo tu jest wspomaganie.
No jest.
Dobra, żeby tutaj nie, nie, nie upierdolić tego gościa.
Śmiało.
Zmieszczę się, dobra, git. Sprzęgło robiłeś?
Nie. Sprzęgło do zrobienia właśnie jest.
A czuć tak dobrze to sprzęgło.
Tak?
Fajnie.
Dobra, wyjeżdżają.
No i dawaj.
Ale cisza jest, jest różnica.
Tak?
O, jest. Hydro tu jest.
Tak.
Hydro szklanki.
I kierunkowskazy nie odbijają, to wiesz, będziesz wiedział już.
Właśnie, właśnie się przekonałem. Jedzie.
Ale się dziwnie jeździ tym samochodem, jak z pozycji pasażera wam powiem. Tutaj jak siedzę.
Równo jedzie.
No i równo, bo były robione te drążki. U ciebie właśnie odbija na prawo.
Dobra. No, rowerek.
No, ej, o kurna, o kurna. Ja, ale, no nic, jest, to jest ta, ta, nastka.
Co?
Co z nią byłem?
Co jest? Kurwa mać! Nie widziałem go, człowiek.
Jeszcze pokazujemy tego Jaguara jeszcze raz.
Sorry. Dobrze, że się nie wjebał w nas, bo była trochę lipa.
Słabo, szkoda byłoby.
Uff. Zawsze tak jest, dobra. Jedziemy.
No opowiadaj.
Co?
Opowiadaj.
Słuchaj, a powiedz mi, u ciebie też tak jest, a zaraz sprawdzimy, czy po czterech yy, na tym, na kółku, na obrotomierzu też tak jakbyś moc stracił, czy to...
No. Nie, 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 nie.
Okej. To może być u mnie wałek już zużyty. Tak szybko wszystkie za... Zuży... Po, pozużywane i całe te ogólnie.
Jakaś osłona tam chyba od rozrusznika ci rzęzi. Ja se wygięłem i już, już u mnie nie rzęzi. Dobra. Ręczny ci działa, tak?
Działa.
O, to dobrze.
Zawsze na, na światłach ręczne wrzucasz?
Tak.
Ja nie, nigdy.
Znaczy, wiesz co, nie zawsze, ale jak jest taki spadek, taki jak tu, po, po przechył tak dwa procent tego, to, to wrzucam, no.
A. A to ja na hamulcu trzymam. No. Ja zawsze na hamulcu. Po prostu noga na hamulcu i... No to spoko, no.
Kiedy to, kiedy ta, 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 ta się...
Zobaczymy. Inny kierowca, inne, inne metody.
Nawyki inne, tak, to zawsze to jest.
No tak.
Kurde, z jak oni skręcają. O, tu masz stopkę, no tak, to plus jest, proszę pana. Także tak. dwieście siedemdziesiąt na liczniku. Ładnie się trzyma. Deskę masz niepopękaną. U mnie to jest w tym plusie właśnie.
Bo zmieniana była. Była zmieniana.
Tu jest pęknięte i tu jest pęknięte.
Tak jak w każdym plusie.
No, od słońca. Czy od czegoś tam, nie?
Od słońca, od, od mrozu. Dawaj tutaj w lewo. Czekaj, niech tamten przyjedzie.
Tak, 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 bo ja się ten, nie chcę ci rozbić. Dobra.
No i jedzie, jedziemy.
Ja idę, no.
Twój szybciej się zbiera jak przy starcie z jedynki.
Wiesz co, spróbuj płukankę zrobić.
Ale robiłem.
Tak?
I to nie... trochę...
Może to jest kwestia tych hydro, mm, hydropopychaczy, że one jakieś straty mają. Nie wiem. Może to jest hip hipoteza, bo ludzie piszą o Boschu, że Bosch coś tam, Bosch coś tam. Ale to mi się wydaje, że na pewno można zrobić jakiś mod prosty czy trudny, żeby to ogarnąć. No ale Abimex jednak nie wiem. Czemu taki, taki Abimex jest zrywny, a czemu Bosch jest podobno taki mulasty. No zaraz zobaczymy, czy jest tam mulasty. Słuchaj, zawrócę tam i skręcimy, bo tam jest zawrotka, wiesz?
Dobra.
Słyszysz to zawieszenie?
Zawieszenie? No tak, tak.
No właśnie, te piszczy z tyłu. No to moim zdaniem to albo resory, bo ja yy, myślałem, że to półki piszczą.
Coś, coś piszczy.
Znaczy ktoś tak też w komentarzach zasugerował.
No.
Wyjąłem półki i, i, przez, i nadal piszczy, jak wyjąłem półki, nie?
U mnie piszczała półka. Mhm.
Yy, a ostatnio wiozłem yy, w bagażniku sporo rzeczy.
Mhm.
Yy, w bagażniku po prostu przeprowadzałem się i sporo rzeczy do bagażnika władowałem i przestało piszczeć. Tak jakby był ociążony, uciążony samochód, tak? Obciążony. I przestało piszczeć, więc resory może, tam są wpierdolone cztery resory z tyłu. Może ktoś z was będzie teraz oglądał, to powiedzcie. Czy to wina resorów? Bo normalnie dwa powinny być, a są cztery wpierdolone. Tak, takiegoś, jak w, jak w traku chyba, tak?
Może ktoś wymienił, tak. Nie, jak w starszych.
Jak, w traku są cztery, tak?
Jak w starszych. W traku jest chyba sześć, wiesz?
Sześć nawet.
Takich twardych, takich dużych jebutnych.
I może to wina tych resorów, no nie wiem, no.
Eee... Słuchaj, a powiem ci, gdyby, nie wiem, gdyby tak zajebać tonę gruzu jakiegoś, czy tam yy, piasku, czy tam węgla w sumie i położyć na tydzień to, żeby to się tam ugniatało i z przodu też jakoś do, dowalić to, żeby te sprężyny...
No. A można to? No.
Co, byś miał obniżonego Poloneza wtedy?
No miałbym i, i, No ale czy to by pomogło?
<laughs> Bo w maluchu tak się, tak, takie akcje przechodzą.
Czy to by... I co, to pomogłoby?
No nie wiem. No nie wiem w sumie, na pewno by się jakoś to rozłożyło, ale to może są te, te montaże tych resorów, jak, jak to się nazywa profesjonalnie, fachowo.
Dobra, jedziemy, mamy tutaj.
Dobra. No taki trochę... No ja mam gaz w podłodze. No nie wiem, czego to jest kwestia.
A nie jakiś świec czy coś?
Słuchaj, nie, nie mam pojęcia, wiesz? Czy to ten...
Może po prostu Bosze tak mają.
Nie wiem.
Jak jeździłem tym czerwonym, to też tak samo się zbierał.
Tak? Tak samo.
No, to może minimalnie była różnica, bo był mniej zużyty ogólnie, ale tak to prawie to samo było.
No ciekawe, czy można zrobić to tak, żeby, wiesz, żeby to chodziło ten... No mówili, że tam, no zamień wtryskiwacz z Golfa, bo to w sumie jest jakby ten sam układ wtryskowy. Eee, taki uniwersalny.
Z czwórki Golfa, tak?
Chyba z czwórki, czy trójki, czy dwójki nawet yy, po, po, po lifcie yy, z dziewięćdziesiątego pierwszego już te, te jeden siedem M A były. Kurwa, żółte.
Dobra, na żółtym jedzie.
Tak, yy, nie wiem, czy to coś daje. Ludzie piszą na, na, tym, na, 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 na tym forum, ja sobie to czytam wszystko. Ale jakby, wiesz, mieć wolną chwilę poeksperymentować, to na pewno by można coś zrobić z tym. Chociaż wiesz, no nas jest ilu? Raz, dwa, trzy, cztery. Na, nas jest czterech, tak?
A i tak piszczy, no.
A piszczy, piszczy.
Może gdyby jeszcze jedna osoba z tyłu siadła, to może wtedy.
No.
Tylko Michał lekki jest, w sumie Dominika też lekka, to może to też dużo nie zmienia, no. Żeby dwóch chłopa albo trzech chłopa usiadło, to tak.
Z budowy takiej, z, z narzędziami, ze sprzętem, nie?
No, no, no. Tak.
Dobra, proszę państwa. Szanowne państwo, kochani moi. Zajeżdżamy na...
Związek Fanatyków F S O.
Dokładnie, na zlot.
Siedziba.
Dokładnie. Siedziba filia Targówek.
Tak, będą...
Dobra, y, tu chciałeś, tak? Tu mieliście...
Dobra, i tak będziemy już wyjeżdżać, no.
Żeby mi ludzie
Dobra, to dzięki za spotkanie, no.
Dziękuję serdecznie.
Mini spot, może się spotkamy jeszcze w środę któregoś...
Bardzo chętnie. O, na tam na Warszawie, na tego, na Youngtimerze, no to zajebiście, ja tam...
Yy, na tym. Tak, pod Stadionem Narodowym.
Nie, no to ja bardzo chętnie. Ja bym chciał.
To też jeszcze możemy zakomunikować, bo może nie każdy wie. W każdą środę od dziewiętnastej, od dziewiętnastej pod Stadionem Narodowym yy, Youngtimery.
Wbijajcie. Youngtimer.
Nie tylko Polonezy przyjeżdżają, także pewnie tam się spotkamy i my, i, i ogólnie niech to będzie miejsce takich spotkań tutaj osób z Mazowieckiego, z Warszawy.
Tak.
Bo ja teraz też mieszkam tutaj w okolicach Warszawy, także no na pewno tam będę niedługo. Także dzięki, to żegnamy się wszyscy, cześć.
Cześć.
I Michał się pożegnaj, cześć.
Żegnam.
No pa.
Dzisiejszy gospodarz, sponsor dzisiejszego <laughs> zlota.
No organizator.
Organizator.
Jeszcze będzie, nie jeden już raczej.
No dobra, no na razie.
Proszę bardzo.
Stoi na sprzedaż
No patrzcie, limuzyna stoi na szrocie. No, fajne. Wieczory panieńskie i kawalerskie napisane. O, i jest też Fiat sto dwadzieścia pięć P. No, a tu mamy Zaporożca. Aż zaskakujące, że to jest po prostu na złomowisku. Zapraszam do kupienia koszulek oraz kubków z polonezami, które sam narysowałem. Kupując te koszulki oraz kubki, wspierasz mnie i rozwój mojego kanału.
Dobra.